Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Twierdza Krzyżowiec. Dzisiaj zaczynamy misję 42, Dolina Nadziei. Walczymy wraz z Saladynem przeciwko trzem Ryszardom. Misja wydaje się być dość trudna, bo niestety nie mamy za bardzo pieniędzy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Nie mamy pieniędzy i to może niestety troszkę boleć. Już tutaj widzę, jakiś rysio mi się tutaj pcha strasznie.
Obiekt musi przylegać do istniejącej zbrojowni.
Zrobimy od razu tak, kuszników z 10. Widzę, że myszka na double klikach mi nie pomaga.
Potrzeba nam broni, ser.
Ale to w takim razie... O, znowu mi double kliknęła i od razu wybrało się kusznicy.
Potrzeba nam nowych Potrzeba nam broni, ser.
Dobra. Nie wiem, czy przypadkiem nie postawimy sobie tak.
Na rozkaz!
I wy tutaj od razu sobie nie wejdziecie.
Szybki marsz!
Dobrze byłoby w sumie też postawić mangonele na tym. Dostawimy tak, raz, dwa.
Wasza łaskawość? Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
Na górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Wasza łaskawość?
I zrobimy 6, bo mi znowu myszka double kliknęła.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Bo czemu by nie?
Buduję sprzęt oblężniczy. Jesteśmy buduję sprzęt oblężniczy.
A dobra, im więcej tarcz, tym też nie jest źle. Co pierwsze, drwale. Tu widzę, że mi się jakiś ziomek z jabłkiem postawił.
Nie można tutaj tego zbudować. Tarcza przygotowana. Pozycja tarczy jest korygowana.
Okej, to weźmiemy moich włóczników.
Możesz
I chodźcie ten...
To nie będzie takie proste.
Czemu nie możecie tutaj podejść? Halo, co jest?
To nie będzie takie proste.
O co chodzi?
Potrzebuję twoich zapasów. Czy jest to możliwe, byś wysłał mi następne tajemnice towary?
Aha, nie, bo to jest moje. Znaczy mojego tego ziomka. Ej, ja w ogóle spichlerzu jeszcze nie postawiłem. Idźcie tam. Łucznicy, jesteście w stanie ściągnąć na tego?
Już tam zmierzamy.
Uj, to może boleć.
Wiadomość od lwiego serca.
Trochę się gubię. Troszkę się gubię. Ale liczmy na to, że jakoś przeżyję. No, czemu mam za mało pracowników? Nie mi przychodzą, to nie będzie mało pracowników.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększane.
Strzelajcie tam. Nie, nie, wy się nie bijcie z nim, wy tak nie macie szans. Mnie by się kamień przydał, tylko tak średnio z tym kamieniem. Nie, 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 bo za chwilę tą wieżę stracę i ja tak naprawdę nic nie osiągnę.
Wiadomość od lwiego.
Nie wiem, czy zrobię mangoneli było najlepszym pomysłem, czy nie lepsza opcja to jest na katapultę, balistę.
Ludzie przybywają do zamku.
Więc chyba zrobimy... Co jeszcze potrzebuję? Tak.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Zbrojownię. 20. Nie zrobię tych 20, nie? Braknie mi wszystkiego. Jeszcze raz, bo myszka mnie oszukała. Nie, no on tutaj długo nie pożyje. Spróbujemy na rasza to zrobić, chociaż nie mam w ogóle kasy. Z 20 pałkarzami może być ciężko. No. Cokolwiek zrobiłem? Chyba nic. Nie ma opcji. No kurczę, nie wiem. Nie, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. O! Przeprowadzę atak. To niedobrze. Nie wiem, czy nie za późno wziąłem się za niszczenie tych koszar.
Pomysł dobry, wykonanie gorsze.
Potrzeba kamienia.
Oj. Oj, ale jestem do tyłu.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Nie, nie, nie. Bo to się liczy chyba każda sekunda, tak mi się wydaje. Żeby postawić tą wieżę. Trudno, nie będzie krzywo. Nie będę tego już drugi raz poprawiać.
Potrzeba kamienia.
Twoja popularność spada.
Coś tego typu. 15. 15, super. Okej. Wieżyczka.
Potrzeba kamienia.
Kładziemy ścianę. Trochę murku.
Wiadomość od Saladyna.
Kusznicy.
Jestem w poważnym niebezpieczeństwie, mój przyjacielu.
Nie jesteś w niebezpieczeństwie, mój przyjacielu.
Bardzo potrzebuję twojej pomocy.
Dobra. On sobie tam poradzi. Zróbmy z paru drwali właśnie.
Jesteśmy atakowani. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Może tutaj jeszcze trochę.
Dokąd tym razem?
Ustawcie się z tej strony, będzie się was ciężej trafić.
Prosta sprawa.
A ty czemu nie klepiesz?
Powiedz tylko, co mam.
Dobra, do tego dorzućmy te ruchome tarcze w końcu.
Wasza łaskawość? Co mam zbudować? Buduję sprzęt oblężniczy.
Oszczędzamy pieniądze. Okej. O! A któż tu idzie? Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Możesz na nas liczyć.
Okej, idźcie tu, idźcie tu. Klepać go wszyscy. O nie, nie.
Sir?
Idź im pomóż teraz. Bo mnie tam wykosi wszystkich. No, bo źle się stało, że zaczął mojego atakować. Ile mi tu zostało wcale tych kuszników?
Wiadomość od lwiego serca.
O, nie tak źle.
Tak więc zostałem pokonany i moje biedne kości muszą pozostać wśród tych nędznych piasków.
Dobra, a tu nawet bez ruchomych tarcz widzę. Poszło, ale dobra. Mam pokonanego ziomka. Ja tutaj w sumie zapomniałem postawić.
Obiekt musi przylegać.
Wiadomość od Saladyna. Dobrze walczysz, mój przyjacielu. Zadałeś potężny cios w imię naszej sprawy.
No, spichlerza na start.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Więc musimy jakoś szybciutko odrobić ten brak w jedzeniu.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Wiadomość od Saladyna.
Tu jest jakiś ten...
Potrzebuję twoich zapasów. Czy jest to możliwe, byś wysłał mi następujące towary?
Jakieś jabłuszka. Za chwilkę powysłam. Ty pewnie drewno chcesz, dokładnie.
Wiadomość od Saladyna.
Za każdym razem chcesz drewno, widzę.
Otrzymałem towary od ciebie. Masz moje podziękowania, przyjacielu.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Okej.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tylko że mam pracowników, bo domków nie ma, czy po prostu ludzie mi uciekają?
Nasze zapasy żywności. Nasze zapasy złota stale.
Dobra, dobra.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Damy wam na razie tak na chwilę, żebyś trochę tej popularności odbić.
Ludzie żywią do ciebie ciepłe uczucie, sir.
Kogo to jest? Saladyna. O, ty tam widzę go tu już trochę pyrkasz, więc wiesz go dojedź.
Wiadomość od Saladyna. Mądra decyzja.
Mądra decyzja? To zaatakujesz go, tak? Rozumiem? Jakby go zaatakował za chwilę. Nie od razu. Też byłoby inaczej. W sumie zapomniałem, że tu mogę smołę jeszcze kłaść.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Okej, zawsze to jakieś pieniądze.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Okej. Smoła, smoła.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
O, wydałem cały hajs na to. Tylko liczę na to w tym momencie.
Jesteśmy atakowani.
Oj.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Liczę na to, że mi się szybko zwróci.
Na pozycjach.
Oj, oj, oj. On przeprowadza atak. To na mnie.
Albo takie pół na pół na mnie.
Uwaga!
Nie wiem, czy nimi się nie cofnąć jakoś. Dobra?
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Chwila, bo już ludzie mi się pojawiają, więc mogę was zostawić. Z wielką chęcią. Dobra, tutaj mam tą smolarkę. Która sobie dość dobrze pracuje. Żelazo już idzie, też w fajnych ilościach. O, ten widzę, że ostro atakuje, ale atakuje jego. A nie mnie. <clears throat> No ja na chwilę obecną mu nie pomogę.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Ja aktualnie zbieram siły na nowo. Bo potraciłem ich.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Niemało. Ale on tutaj tych jednostek, które ma. On by się wybronił, by już jego zabił. Więc chyba jeżeli ja się nie wezmę za to, to tam nic nie zdziała.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Więc sobie teraz mogę przyspieszyć czas. Starać się asekurować to, co się dzieje. Właśnie, żeby nie dochodziło do takiej sytuacji, jak mamy tu.
Nie masz wystarczającej ilości, nie masz wystarczającej ilości towarów.
Stop, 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 stop.
Tak, dostępu, sir. Naprzód, ruszać się! Szybki marsz!
Omińcie, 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 omińcie.
Naprzód, ruszać się!
Dobra.
Nie masz wystarczającej sir.
A niech się tą wieżę. Oj, przepraszam, to słuchawony mi się odezwały.
Uwaga! Potrzeba złota. Zerowy podatek to jakiś mały.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Wiadomość od Saladyna. Potrzebuję twoich zapasów. Czy jest to możliwe?
Byś wysłał mi następujące towary?
Proszę bardzo.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Proszę bardzo. Na co mnie stać? W sumie głupie pikiniery, włócznicy w sensie, ale ich trochę zatrzymają tutaj.
Możesz na nas liczyć. Na ramię broń! Gotowi do boju, sir. Prosta sprawa, prosta sprawa.
Chodźcie tu, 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 tu. <clears throat> Może nie zabiją ich, ale z pewnością spowolnią na tyle, że będę w stanie się tutaj
Nie ma sprawy. Możesz na nas liczyć. Na pozycjach.
troszkę odbudować.
Uwaga! To pestka.
Idźcie tutaj. Fokus na nim, fokus na nim. A ty? Budujesz się? Atakujesz go? Zostaw sam. Ajajaj. A ty widzę, latasz tutaj jednostkami u mnie, a nie u siebie.
Na rozkaz. Już wyruszamy. Sir.
A dobra, mogę się wrócić. Idźcie tu.
Szybki marsz. Gotowi do boju, sir. No to w drogę.
A tu, wy tu. Coś mi tutaj podcina jakieś zwierzaki? A, ten. Ten tam szaleje.
Jesteś trzecim władcą.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Inwestycja, inwestycja. Pyk, pyk, pyk. Żelazo, żelazo. Smoła, smoła.
Potrzebujemy więcej drewna.
Więcej drewna.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dostanie się dwa domki, a może nawet ze trzy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Albo ze cztery nawet.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Bo ja drewna jako takiego nie potrzebuję. Znaczy mówię, nawet Herkules dupa, kiedy ludzi kupa. Więc oni to sobie tam powinni z nim całkiem dobrze radzić.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Zostawimy sobie jeszcze 5 kuszników na górę.
Uwaga!
<clears throat> Im więcej, tym lepiej. Ja jestem ze smołą, chodźcie tutaj.
Uwaga! Na pozycjach.
Zapasy kamienia są zbyt skromne, sir.
Jest jakiś kamień? Nie, tutaj jest kamień tylko. No jejku, on się z nim bawi. Nie wierzę. Chyba zrobię jakieś 10 pałkarzy i tam pobiegnę. <clears throat> Powinno wystarczyć. Jestem w stanie tu postawić jakieś żelazo? O, właśnie, o. Dobra, przynajmniej jest bliżej. Nie będą musieli tak daleko chodzić.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Z tym jedzeniem to tak średnio. Nie ma takiej ilości, która by mnie tu zadowalała. W jakiś konkretny sposób. No a też w sumie nie mam gdzie się postawić za bardzo.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Dobra, więc już 10 skórek mam. Ten widzę sobie pyrkany cały czas.
Twoi sprzymierzeńcy.
Dobra, już przestań, już nikogo nie atakuj, bo widzę, że i tak ci to nie wychodzi. Powiem wam tak, na tyle ile mam tutaj ziomków od smoły, to tej smoły to jakoś dużo. No ten się tu umocnił, ten się umocnił, to będzie mocny przeciwnik.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Dobra, jestem w stanie pałki jakieś pokupić. A widzę, że sporo żelaza idzie, to super. <clears throat>
Wiadomość od Saladyna. Potrzebuję twoich zapasów. Czy jest to możliwe, byś
Wysłał mi następujące towary.
Ile jest też tego drewna? O, kamień teraz, o nie! Kamienia to nie mam, a ja nie będę specjalnie kupować kamienia, bo sam nie mam hajsu wystarczająco na takie zachcianki.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Tak jest.
Potrzeba złota.
No, potrzebujesz złota, wiem, wiem, wiem. <clears throat> Powiem wam, tak średnio z tą produkcją tego wszystkiego tutaj.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Spodziewałem się, że jak mam tyle żelaza i tego wszystkiego.
Potrzeba nam broni, ser. My są pałkarze. Co, tak daleko?
Patrzcie tutaj. Dziesiątka pałkarzy powinno sobie z samym lordem poradzić. Że mając tyle tego wszystkiego, to tutaj będę takie kokosy robić. A ja tutaj takie...
Odkrywka smoły musi być założona nad zbiornikami smoły na bagnie. Nie można tutaj tego zbudować.
Dzięki za info. No nie będę tego tak upychać może aż tak bardzo.
Jesteśmy atakowani.
Całe drewno inwestuję właśnie w budynki, bo nie idę w żaden sposób w bronię.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Więc musi mi starczyć, tylko zaczyna mi już brakować jedzenia.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
I to mi się nie podoba. O, żelazo zaczęło się rozpędzać trochę.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Czego ci trzeba? Naprzód.
Do góry.
Dorwijmy ich.
Poradzicie sobie tam. O nie, nie. Ja tam tych włóczników na górze.
Uwaga!
Mam nadzieję, że rezygnacja ze ściągania podatków to dopiero początek.
Kuszników. Dobra, jeszcze troszeczkę. Jeszcze ciuteńkę. Dobra, sprzedam sobie drewna. Za 25, ok.
Twoja popularność rośnie.
Nie wiem, czemu tak zrobiłem.
Zostałem pokonany i moje biedne kości muszą pozostać wśród tych nędznych piasków.
A, ci się zatrzymali na biciu koszar, no okej. Okay. Nie koszar, tylko...
Nadchodzimy.
No, jak to się ładnie nazywa?
Wiadomość od Saladyna.
Zbrojowni.
Dobrze walczysz, mój przyjacielu.
No ktoś musi.
Zadałeś
Potężny cios w imię naszej sprawy.
Rozkaz.
Ktoś
Ruszać.
Się.
Jeśli ty nie możesz podesłać tam 5 zbrojnych, żeby go zabić, bo zbrojni sobie by bez problemu poradzili, <clears throat> to już nie mój problem.
Twoja popularność spada.
No i się zaczął problem z jedzeniem. Co ja myślałem? Inwestycja w ser, no oczywiście mi się ten trochę wtrącił. Więc no opartego, chodźcie wy tutaj.
Czego? Ruszać się. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
On się raczej nie obrazi, no nie obróci się przeciwko mnie.
Tak jest, szef. Już są martwi.
Idźcie wbita tutaj albo tutaj, to jest ważniejsze.
Przecież oni są tchórzem poszyci.
W sumie jedno i drugie. Włącznie z tym drwalem. Tym trzeci, czyli dalej, dalej ostatni.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
O dziwo.
Tak.
No okej.
Chłopaki, rozdepczemy ich na miazgę.
Skoro tak gra uważa, to chyba nie mam co się kłócić z nią.
Nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
<clears throat> Żeby tu teraz jeszcze to postawić.
My są pałkarze.
Przed Saladynem.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
O, jeszcze tak zmieściłem. To już w ogóle super. Dobra.
Czego ci trzeba?
Chodźcie tu.
Dokąd tym razem? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Dobra, widzę, bo tak sobie olewam sprawę z tego, ile mam w ogóle już pieniędzy. Ja mam całkiem sporo pieniędzy już miałem.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
20 kuszników do szeregów mi dojdzie.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Szybki marsz! Naprzód! Ruszać się! Na pozycjach! Szybki marsz!
<laughs> Takich będę upychać tam. Ale w sumie co mi szkodzi.
Uwaga! Naprzód!
Na górę.
Na rozkaz! Ruszać się!
Na górę.
Sir!
Na górę. Ilu już was mam?
Na ramię broń!
48. To jest już całkiem dobra liczba. Ja mam na max speed? Nie. To bardzo źle. To bardzo, bardzo źle.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Okej, no liczmy na to, że mi się to jedzenie przy dodatkowych trzech tych ziomkach trochę polepszy.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
No idziemy w pałkarzy, no bo w co innego by tu iść. Chwila, drewno inwestujemy. Drewno wszelakiego typu, jakie nam tutaj zostaje. Trzeba zainwestować. O, tu jeszcze wcisnę coś. Tam zrobiłem przejście jedno. Tutaj nic nie postawię przez to.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
No ale przejście musi być. Wyraźnie.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
No i super. No troszkę mi to zajmie teraz. Uzbieranie kasy na pałkarzy, uzbieranie kasy na katapulty. No bo bez katapult to ja nie idę.
Zerowy podatek to jedno.
On tu się za
Nie
Ale może
mocno
masz wystarczającej ilości
pomyślałbyś o jakimś
zabunkrował mimo wszystko.
towarów.
małym podarunku.
A ty ziomek? O, ty sobie całkiem dobrze radzisz nawet.
No, śmiało.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Ja może mu ten kamień wyślę, chociaż on tam chciał 80 tego kamienia.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
To ja nie wiem, czy mi się opłaca taki biznes.
Tak jest, szef.
Potrzeba złota.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Za mało złota, mój panie.
Ruchy, ruchy.
Co to ma być?
Gotowi do boju, sir.
Jakaś randomowa mangonela w moim kierunku poleciała.
Tak jest, szef. Nie masz wystarczającej ilości towarów. Wasza łaskawość. Nie masz wystarczającej ilości towarów. Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Coś go pyrka. Mimo wszystko coś go pyrka. Zrobiłem się pierwszy nagle. On nie ma pieniędzy, czyli on się nie będzie mógł odbudowywać szybko. Więc na upartego zniszczyć mu te dwie wieże i możemy sobie wchodzić. Ale z taką armią, jaką mamy. Trochę by się jeden nieruchomy tarcz przydało, trochę katapult.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Wasza łaskawość?
<clears throat> Żeby właśnie podniszczyć te dwie wieże główne,
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
które najbardziej bolą.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Ile mam tutaj tych panów?
Przygotowaliśmy narzędzia. Buduję sprzęt oblężniczy.
Okej, nie będę ich jakoś mocno dużo robił.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można buduję sprzęt oblężniczy, panie. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy, panie. Buduję sprzęt oblężniczy. Przygotować się na stanowisko. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Coś się pali.
Buduję sprzęt oblężniczy. Jesteśmy atakowani.
A.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Tak mu zrobił. Tylko nie mam kamienia. Jeśli chodzi o katapultę, to może być właśnie problem.
Daj nam zadanie. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy, panie. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Dobra.
Nie masz wystarczającej ilości towaru. Nie masz wystarczającej ilości. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
No nie mam tyle kasy, żeby kupić tyle kamienia, żeby jemu wysłać.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Masz to 80 kamienia. Weź się tam broń.
Wiadomość od Saladyna.
Dobra, bo mi się zaczęło kończyć
Nasza gwiazda świeci coraz jaśniej, mój przyjacielu.
miejsce na inwestowanie drewna. Więc chyba będzie trzeba powoli to sprzedawać po trochu.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Dobra. To mamy tak.
Na pozycjach.
Ruchome tarcze raz.
Uwaga!
Kusznicy 2.
Na rozkaz.
Pałkarze 3.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
Katapulty 4.
Katapulta przygotowana do miotania.
Tyk, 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 tyk. Wy na górę.
O,
Tu jakoś damy radę teraz. <clears throat>
twoja popularność rośnie.
Okej.
Tarcza przygotowana.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Wysyłam katapulta przygotowana do miotania. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
No nie, zobaczymy. Na razie nic nie kupuję. Zobaczymy, co będzie na bieżąco potrzebne.
Katapulta przygotowana do miotania.
O, nawet cech z nim zniszczyłem. Czy inżynierów chyba nawet. Dobra.
Co powiesz? Stanowisko jest nieprzygotowane.
Tam to by się przydało. Koszary by się przydały do zniszczenia też.
Przygotować katapultę.
Co jak co.
Wiadomość od Saladyna.
Pozbycie się koszar jest dość dobrym pomysłem.
Potrzebuję twoich zapasów. Czy jest to możliwe, byś wysłał mi następujące towary?
O, kolejne 80 kamienia to ci nie wyślę, ziomek. Teraz każdy kamień, który będę kupować, to niestety muszę przeznaczyć na twoje katapulty. To już wam się kamień skończył? Czy przestaliście strzelać po prostu?
Tarcza przygotowana. Katapulta uruchomiona.
Ustawimy się na wprost. Może jakąś padliną, bo tam rzucimy. Mamy tego pełno. W sumie widzę tutaj łucznicy sobie dali radę bez problemu.
Przygotować padlinę.
No okej.
Przygotować katapultę.
Strzelaj się tam. W tamtym kierunku. Trzeba go tak pomęczyć trochę. Zniszczenie zbroi nie jest całkiem dobrym pomysłem, zwłaszcza, że on... O, właśnie. Ma tam całkiem sporo pieniędzy.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Przygotować katapultę.
Patrzcie, jak ten się obudził nagle.
A dostał od mojego typiarza. Dobra. Wbita. Dobra, wracaj się na stanowiska. Dobra, dobra.
Tak więc przynieś swoje kilofe i łuki.
Nie no, będzie kites. Coś tam kupiłeś, łuczników jakieś zrobiłeś tylko.
Przygotowana do miota?
O, on asasynami wleciał tam do nich.
Przygotowana do miota?
Nie, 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 on nie będzie.
Zapas jest.
To będzie mój. Wszyscy moi. Nie zrobiłeś nic w tej grze. Więc ostatniego też nie zabijesz.
Tak więc zostałem pokonany i moje biedne kości muszą pozostać wśród tych nędznych piasków.
No i dzięki wielkie. W końcu. W końcu się udało. W sumie nie było to takie trudne. Trzeba było po prostu nie zszarżować, ale go po prostu podcisnąć na początku tego pierwszego czarnego Ryszarda.
Zwycięstwo!
No i w sumie na tym się skończyło. O nie, nie, nie chciałem startować kolejnej misji.
Udaje.
Znowu double click, chciałem zobaczyć, z kim walczymy. Powiem tak, jak mieliśmy walkę z 5 szczurami wtedy to było, to teraz mając walkę z 7 szczurami, mając tyle pieniędzy, powiem wam, będzie ostro. Chociaż w sumie zwolniony czas i 3 pada od razu. Do każdego się wysyła po, nie wiem, 20-30 pałkarzy, powinno mi tyle kasy starczyć na pewno na dwóch. Na wysłanie do dwóch i powinno dać radę. Ale to zobaczymy w następnym odcinku. A na ten moment dzięki wielkie wszystkim za uwagę. Zachęcam do skomentowania tego odcinka, jeśli się spodobał. Zachęcam również do polubienia tego odcinka, jeśli się podobał. Zachęcam również do subskrypcji kanału. A na ten moment będzie wszystko. Dzięki wielkie, trzymajcie się i do następnego. Heja, pa!